Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne zada- zadanie z liczb zespolonych. Treść zadania to jest oczywiście wykonaj działania, czyli trzeba po prostu podzielić ten cztery minus trzy i przez cztery plus trzy i. W jaki sposób to zrobimy? No, najpierw sobie to przepiszę. Zresztą jak widzieliście pewnie wcześniejsze dwa zadania, które rozwiązywałem, to już wiecie doskonale o tym, że trzeba pomnożyć licznik i mianownik przez tak zwaną liczbę sprzężoną. Czyli będziemy mnożyć przez, i teraz tak, ponieważ tu w mianowniku jest cztery plus trzy i, to liczba sprzężona to jest cztery minus trzy i. No i skoro mnożę licznik przez cztery minus trzy i, to tu też mnożę przez cztery minus trzy i, tak, żeby mi się nic nie zmieniło. Dobra, no i teraz co robimy? No oczywiście wymnażamy każdy z każdym. Ewentualnie są tu co prawda wzory skróconego mnożenia, ale ja to wymnożę, żeby Wam pokazać może to dokładniej. Kto zna wzór skróconego mnożenia, to zastosuję, że tu jest a minus b do kwadratu, a tu jest a plus b razy a minus b, to jest a kwadrat minus b kwadrat. Dobra, ale za dużo gadam, a za mało liczę. Lecimy. Pierwsze z pierwszym. cztery razy cztery to jest oczywiście szesnaście. cztery razy minus trzy i to jest minus dwanaście i. Minus trzy i razy cztery to jest minus dwanaście i. No i minus trzy i razy minus trzy i to jest plus dziewięć i kwadrat, tak? Bo minus minusem da nam plus, trzy razy trzy to jest dziewięć, a i razy i to jest i kwadrat. Przez. <clears throat> I tu też wymnożę. cztery razy cztery szesnaście. cztery razy minus trzy i to jest minus dwanaście i. trzy i razy cztery to jest plus dwanaście i. I trzy i razy minus trzy i, znowu plus z minusem da nam minus. trzy razy trzy to będzie dziewiątka, a i razy i to jest i kwadrat. Tu jest minus dwanaście i, tu jest plus dwanaście i, to nam się skasuje ładnie. Zamiast tego i kwadrat oczywiście podstawimy, że to jest minus jeden, no i zamiast tego i kwadrat, że to też jest równe minus jeden. Czyli otrzymujemy tak. Kreska ułamkowa. Szesnastkę przepisuję. Minus dwanaście i minus dwanaście i to jest minus dwadzieścia cztery i. dziewięć razy minus jeden to jest minus dziewięć. Teraz tu szesnastkę przepiszę. Minus dziewięć razy minus jeden to jest plus dziewięć. No oczywiście tutaj te dwunastki się skasowały, tak? Więc ich nie ma. I teraz szesnaście minus dziewięć to jest siedem. Minus dwadzieścia cztery i.
Natomiast tu jest szesnaście plus dziewięć, czyli dwadzieścia pięć. Można to jeszcze ewentualnie te dwadzieścia pięć zapisać jako jedna dwudziesta piąta. Tak? Tylko brzydko. Ok. A to wrzucić w nawiasie i wpisać, że to jest siedem minus dwadzieścia cztery i. Dlaczego tak piszę? Bo chyba ta, taka jest odpowiedź, taka jest, taka jest odpowiedź w odpowiedziach. Aczkolwiek było wykonaj działanie, no to tu teoretycznie jeszcze dalej jest działanie mnożenie, tak? No więc... A tu jest dzielenie z drugiej strony, więc i tak, i tak moim zdaniem jest dobrze, więc nie ma to znaczenia zbyt dużego. I tyle. Dobra, dzięki wielkie za y, uwagę. Pytania śmiało w komentarzach. Zapraszam Cię również na wysyłanie mi zadań na matematyka z pasją małpa gmail kropka com z cyklu darmowych informacji, y, korepetycji, bo jak masz jakieś zadania, których nie umiesz rozwiązać, wyślij mi je, ja Ci je rozwiążę całkowicie za darmo i wrzucę rozwiązania do YouTube'a. Dobra, dzięki, na razie, heja.
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.